Razem można więcej. Z takiego założenia wychodzi Caritas Diecezji Zielonogórsko-Gorzowskiej i rusza z nowym projektem. Tym razem skierowany jest on do osób w kryzysie bezdomności oraz sąsiadów schronisk dla bezdomnych mężczyzn prowadzonych w Zielonej Górze oraz Żukowicach. Projekt Razem ma się opierać na warsztatach prowadzonych w czterech blokach tematycznych. Mowa o ogrodnictwie, przeciwdziałaniu marnowaniu żywności, małej stolarce oraz animowaniu aktywności społecznej. Wszystko we współpracy z sąsiadami, głównie samotnymi seniorami, mówi Dominika Iwan, kierownik projektów Caritas Diecezji Zielonogórsko-Gorzowskiej.
Chcemy wymieniać się doświadczeniami. Chcemy, żeby osoby w kryzysie bezdomności tworzyły, żeby wykonywały pracę na rzecz swojego środowiska, dla siebie, dla swojego rozwoju, ale też dla społeczności lokalnej. Wyobrażamy sobie to tak, jak życie pomidora. Czyli najpierw założymy ogród społeczny po to, żeby ten, tego pomidora wyhodować. Potem go zbierzemy, przetworzymy i damy w prezencie osobie potrzebującej.
Tylko w Zielonej Górze do projektu Razem zaangażowanych zostanie ponad dwudziestu mężczyzn ze schroniska dla osób bezdomnych. Działania będą prowadzone do końca września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Tej, tej, tego wszczepienia i jak